Afryka to drugi po Azji kontynent pod względem wielkości. Jej powierzchnia wynosi 30,3 miliona kilometrów kwadratowych. Afryka to kontynent wyżynny. 75% jej powierzchni znajduje się powyżej 300 metrów nad poziomem morza. Największe wyżyny to Wyżyna Abisyńska i Wyżyna Wschodnioafrykańska. Wyżyny poprzecinane są rozległymi kotlinami. Największe z nich to Kotlina Konga, Kotlina Czadu oraz Kalahari. Najwyższy szczyt Afryki to Kibo. Ma on wysokość 5895 metrów nad poziomem morza i leży w masywie wulkanicznym Kilimandżaro. W Afryce Wschodniej znajduje się system głębokich rowów tektonicznych. Są to tak zwane wielkie rowy afrykańskie, które powstały na skutek rozpatania się płyty litosfery, na której leży Afryka. Czynniki wpływające na klimat Afryki to położenie geograficzne sprzyjające symetrycznemu układowi stref klimatycznych. Prądy morskie, na przykład chłodny prąd benguelski czy ciepły prąd mozambicki. Wysokość nad poziomem morza. Na obszarach położonych wyżej występuje chłodniejszy klimat. Cyrkulacja powietrza w strefie międzyzwrotnikowej ma zasadnicze znaczenie dla klimatu tego obszaru. Główną siłą napędową ruchu powietrza jest fakt, iż nad równik dociera więcej energii słonecznej niż nad zwrotniki. Ciepłe i wilgotne powietrze unosi się do góry, a przy powierzchni ziemi powstaje niż baryczny. Unosząc się, powietrze ochładza się, a zawarta w nim para wodna skrapla. Padają codzienne deszcze zenitalne.
Chłodne i suche powietrze przemieszcza się w kierunku zwrotników. W okolicach zwrotników powietrze opada i przy powierzchni ziemi tworzą się wyże zwrotnikowe. Od wyżów zwrotnikowych do niżu równikowego wieją stałe wiatry pasaty. Opady w Afryce układają się symetrycznie względem równika. Duże roczne sumy opadów notujemy przy równiku i maleją one w kierunkach zwrotnikowych. W Afryce można wydzielić strefy klimatyczno-roślinno-glebowe układające się symetrycznie względem równika. W strefie klimatu równikowego wilgotnego występują wilgotne lasy równikowe. Wykształciły się tu czerwono-żółte gleby ferralitowe. W klimacie podrównikowym występuje sawanna. Występują tu gleby cynamonowo-czerwone i czerwono-bure. W klimacie zwrotnikowym suchym powstały pustynie i półpustynie. Spotkamy tu szaroziemy, buroziemy i gleby pustynne. Na obszarach o klimacie podzwrotnikowym śródziemnomorskim rośnie makia. Typowymi glebami są tu gleby cynamonowe. Rzeki w Afryce są nierównomiernie rozmieszczone. Najgęstsza sieć rzek znajduje się w strefie klimatu równikowego. Na tym obszarze płynie najzasobniejsza w wodę rzeka Kongo. W zasięgu klimatu podrównikowego występują rzeki okresowe, wypełniające się wodą tylko podczas pory deszczowej. W strefie zwrotnikowej występują rzeki epizodyczne. Ich koryta wypełniają się wodą tylko po ulewnych deszczach. Najdłuższą rzeką Afryki, będącą jednocześnie jedyną stale występującą rzeką strefy klimatów zwrotnikowych, jest Nil. Jego długość wynosi 6671 km. Największe jeziora Afryki to Jezioro Wiktorii, Tanganika oraz Niasa.